Dzień dobry Państwu, tak jak obiecałem, pokażemy też wykonanie naszej pompy ciepła, pompy ciepła Kaisai. No jak widać, na zbiornikach nie żałujemy. I bufor dwieście litrów, i zasobnik ciepłej wody użytkowej również dwieście litrów. Ale o samym, samym wykonawstwie niech Pani powie Joanna z Markus.
No, pani Anna powie, że mąż pilnował, <laughs> a pani Anna wie, że poszło wszystko szybko i sprawnie.
Z wykonawstwa jesteście bardzo zadowoleni z tego, co słyszałem, ale z obietnic, które Wam daliśmy, bo obiecaliśmy, że zrobimy Wam to przed...
Tak. Świętami.
Co dzisiaj, jaki mamy dzień?
No, no Wigilia, no Wigilia i jest, jest ciepło, tak, oczywiście.
Daliśmy radę? Polecamy się również na przyszłość, bo wiemy, że będziemy rozbudowywać w kolejnych mieszkaniach u Państwa, ale również polecenia od Państwa dostaliśmy, które na pewno odwiedzimy i na pewno zobaczycie na kolejnym naszym materiale.
O, dziękuję. Okej. Oczywiście.